Oferujecie marki samochodów BMW, Mini, Land Rover, Jaguar.
Land Rover, Jaguar, Forthing oraz Kowa.
Wow, czyli mamy sześć marek, okej.
Tak, tak.
Ja się domyślam, że każda z tych marek ma swoje indywidualne jakieś tam wyróżniki, ale czy któraś z tych marek tak szczególnie się wyróżnia na tle innych spośród tych, które oferujecie w sprzedaży?
Tak, tak. Oczywiście, tak jak przyznam Ci rację, tak jak powiedziałeś, każda marka ma swoje jakieś portfolio, natomiast marka Land Rover jest po zmianie importera. I to jest niesamowita zmiana, jaka zaszła i którą widać. My weszliśmy jako dealer stricte po tej zmianie, więc nie jestem w stanie stricte powiedzieć, jak było wcześniej. Natomiast to, jak jest teraz, jest odbierane jako coś niesamowicie profesjonalnego, jako coś innego. Przytoczę przykłady. W tym momencie marka Defender ma branding na lotnisku. Dosłownie każdy podróżujący nie jest w stanie jej nie zauważyć. Widziałam zdjęcia, jeszcze nie miałam okazji zobaczyć na żywo, ale widziałam zdjęcia.
Ale mówisz o warszawskim lotnisku, czy
Tak, o lotnisku Fryderyka Chopina.
o Chopina?
Mhm.
Okej.
Również cała Warszawa, jak i również cała Polska, ja stricte opieram się na Warszawie, ale wiem, że cała Polska jest w tych reklamach o aktualnych ofertach. Również są takie lokalne eventy dla klientów, które organizuje sam importer, czyli nie tylko dealerzy, ale również sam importer, gdzie zrzesza tych klientów i również ich zaraża tą pasją do naszej marki. Więc naprawdę się wyróżnia na takim tle tej znowu jakości. Czyli nie mamy tylko super oferty, drogi kliencie, nie tylko pokazujemy ci, z jaką ratą możesz ten samochód mieć, ale zapraszamy cię do naszej wspólnej przygody, żebyś poznał ten świat, żebyś wkroczył do niego.